Olek, powrót do Bielska-Białej szczęśliwy, wygrywacie dzisiaj 3-2 w Bielsku-Białej.
Bardzo cieszę się z tego, że wygraliśmy, bo no musimy zdobywać punkty i plus na takim jakby z takim ciężkim przeciwnikiem zdobyliśmy dwa oczka i wyjeżdżamy z Bielska z dwoma oczkami, także ja bardzo cieszę się z tego. A co ogólnie dla Bielska-Biała miasta, to ja bardzo cieszę się, że tutaj wróciłem, chociażby na jakieś te jedną dobę, ale ja 4 sezony tutaj spędziłem i jestem bardzo zadowolony z tego miasta i chciałbym tutaj może kiedyś wrócić. No, odszedłem z Bielska i pojechałem, wtedy dostałem propozycję z Chełma. Graliśmy wtedy w drugiej lidze i mieliśmy w miarę spoko skład, tylko chcieliśmy awansować, ale troszeczkę nam nie udało się. Zajęliśmy tam chyba trzecie albo czwarte miejsce. W finale przegraliśmy. Potem pojechałem po Chełmu do Rosji, grałem rok w Rosji. Zajęliśmy tam też w takiej w pierwszej lidze graliśmy, jak to tutaj w Polsce, to zajęli trzecie miejsce. I po Rosji pojechałem na Cypr i na Cyprze zajęliśmy drugie miejsce w lidze i drugie miejsce w Pucharze Cypra. I po Cypru dostałem propozycję z Augustowa, druga liga. Chcieli awansować, no i ja zgodziłem się i bardzo dobry sezon zagraliśmy, awansowaliśmy. I teraz gramy w pierwszej lidze i bardzo cieszę się z tego i chcę dalej grać. I może tutaj, no czyli chodzi o to, że w pierwszej, albo w Polsce chcę grać, tak. Powiem tak, że chcę grać w Polsce i kończę tutaj swoje granie.
Czy chciałbyś kogoś pozdrowić dzisiaj?
Ja bardzo serdecznie pozdrawiam kibiców Bielska Białej. Bardzo przyjemnie mi było dzisiaj, jak oni kibicowali mnie tam, no, w tych momentach, jak dostałem pozdrowienia. Chcę podziękować oczywiście, że Jarku Moczończyku, że jego granie to pomogło mi. Jak on wystawiał mi te piłki, to jakby nie on, to chyba nie zdobyłem by tyle punktów. No i pozdrawiam serdecznie kibiców z Augustowa i bardzo miło mi, że cały czas jedziecie z nami i wspieracie nas.